Cześć, ja jestem Pinki, dzisiaj jest ze mną Rogalik, a dzisiaj będziemy oglądać...
Siemanko, witam.
Co będziemy dzisiaj oglądać? Cześć, ja jestem Pinki, dzisiaj jest ze mną Rogalik i dzisiaj będziemy oglądać wpadki najmłodszych.
Siemano. Będzie ciekawie.
Jest tu, są lustra i są, jest dziecko, także to nie może się dobrze skończyć.
Będzie walnięcie głową. Tak, myślałem, no.
Biedniutki, taki malutki.
Musiało tak się stać, no. Ale ciekawe, że on widział siebie i w siebie wbiegł. Oho.
No i...
<laughs>
Myślałam, że zleci głową w dół.
No, było blisko, nie? No, w sumie zleciała głową w dół, jakby nie patrzeć.
Ale nie w tą stronę to trzeba.
<laughs> Oho, jest ślub.
<gasps>
Wie... Miałem powiedzieć, że ktoś stanie na sukience.
Nie wierzę. Przysięgam, że jakby mi tak któreś dziecko zrobiło, jakbym się odtrąciła tym bukietem, to ino roz. Ino roz.
<laughs>
Aha, on tak chodzi, bo nie może się zatrzymać i, i on idzie tak cały czas.
On jakby na Mount Everest wszedł, tak się zachowywał, nie? Tak wygląda.
Ale no zobacz, jakie on ma takie nóżki, no to...
No tak.
I co się stanie? O nie dam.
No zatrzaśnięty jest, no koniec, the end.
A, myślałam, że...
Jaki speszony.
O, o, uda się, czy się nie uda?
Zamknie go znowu.
Się śmieję.
<laughs>
Cudowne. I chlast go!
No właśnie też liczyłem, że go strzeli, nie?
Aj. Chłopaki, ma, mieliście potencjał na lepszy tutaj content.
<laughs> Ale on go sprankował w wieku jednego roku.
No.
Najpierw płakał, a potem się śmiał. To był prank.
O kurcze.
Gąbką w, w łeb.
Ma dwie różne skarpetki.
Gąbka w łeb. Albo nie, jednak do tyłu lecimy.
O, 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 o!
<laughs>
Nie złapał, nie złapał go w końcu. Rozumiesz, o co chodzi?
Nutella prank, no.
Tak. O biedny.
<laughs>
O biedny. On nie wie. No przestańcie już. Po co dziecko tak, do takich emocji?
Ja, ja bym to jeszcze podszedł i mu to zlizał z palca, nie? To by było piękne.
A!
<laughs>
On nie wierzy, że to jest Nutella.
Ja nie wierzę, że to jest Nutella.
O nie róbcie mu tego, nie róbcie mu tego!
<laughs>
Myślę, że jemu już wystarczy.
No umyjcie mu tę rękę.
Ale no dobra, już pokazali i w ogóle po co aż takie emocje, wiesz, już za długo to trwa, szkoda.
No.
Ło, jak stanęła szybciutko.
<laughs> Co to będzie?
Przestrasz... O nie. Ej, tam to było fajne.
<laughs>
<gasps> E, chica! O, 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 o.
Ale zobacz, ona w tym idzie, ciekawe. Oh my god.
Ojej, o. Jak się sfrustrował.
No, nie lubi przegrywać.
Chcę usiąść na tym krzesełku dla, dla lalek.
<laughs> Oho, i cyk, kebab poszedł.
Oho.
To kot. Nie ufam kotom, koty są niebezpieczne, widziałem.
Widziałeś to? Ej, to było piękne.
<laughs>
Ja już widzę, jak ty będziesz, jak ty byś prankował po prostu małe dzieci, gdyby były.
No na pewno. Tak by było. Oho, basen.
No idziemy, idziemy i co? No ale o co chodzi? No jest w wodzie. <gasps>
<laughs> Ale sytuacja.
Tak, trochę się człowiek spodziewał, ale jednak nie.
No. O nie, to będzie... Oj, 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 oj.
No, powiem tak. Yy...
Karma Kids of TikTok. Będzie oh no. Krzesło się wywali.
<laughs>
O, <laughs> ale unlucky, nie?
O, dobrze, że ta mata była z tyłu.
No.
One się e, w oleju po prostu tapiają.
Tak. Tak, raczej to tak wygląda.
No niesamowite. Co za pomysł.
<laughs> On nie może chyba wstać. No, bo on próbuje, ale nie może.
Nie mogę, pływa.
<laughs>
Płacze, sprawdza. Wiesz.
Sprawdza, czy mama reaguje.
Tak, tak, tak. Nie. Gdzie to przyłożysz?
Odkurzacz.
No, dziecko w szoku, no.
<laughs> Tak to jest, jak się wkłada nos w nie swoje sprawy, tak? No właśnie.
Dajcie znać, czy macie młodsze rodzeństwo i czy wasze rodzeństwo zrobiło coś też takiego głupiego, że aż po prostu ze śmiechu byście sikali.
<laughs> Napiszcie historię w komentarzu.
Biegnie mała piłkarka.
O nie, to będzie pod szczebelkami się skończy, nie?
Ej, nawet mnie by to bolało. <laughs>
No Cristiano Ronaldo, Ankara Messi, Ankara Messi, no i niestety.
Ja myślę, że Cristiano Ronaldo to z niej by nie było.
<laughs> To już widziałem kiedyś, nie? Oho, ktoś wyleci.
<laughs>
<laughs> Oho, idzie, zwraca uwagę.
Co? Chciała uderzyć i walnęła w... No i masz! I bardzo dobrze!
Dostała za swoje.
Karma szybko wraca, proszę pamiętać, karma szybko wraca.
<laughs>
Do tej dziewczynki aż za szybko.
Oj, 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 oj.
Uuu, gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. No, trochę przypał.
A to nie jest takie wysokie, on tu coś... <laughs> Coś tu poszło nie tak ewidentnie, nie?
Dają dzieciom cytrynę.
To jest znęcanie się.
Ja rozumiem te dzieci bardzo dobrze, bo ja też nie lubię bardzo kwaśnego i...
<laughs> Ale to jest ciekawe, że małe dzieci nie wiedzą, jak się reaguje na kwaśne, reagują jak dorosły człowiek, nie?
Bo to chyba chodzi bardziej o te nerwy i kubki smakowe, to po prostu tak...
No, no, no. A, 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 a. <laughs>
No słodziaki!
O, dobre.
Zasmakowało? O, chyba nie!
O! Po czasie weszło, po czasie weszło.
O. <laughs> Chłopak wie, co dobre.
<laughs> A boss is always a boss. No, idzie chrzestny jeszcze w tle, nie? Piękne. Dzieci to mają pomysły, nie? Strzał w łeb.
I pyk. O!
Ale unik.
Uhuhu. Ale tamtego nie uniknie, nie uniknie! Akurat się cofnęło.
Nie, z drugiej strony ją buchnie.
Ty, mała ninja! O nie.
Oj, jeden krok za daleko, no właśnie, tak myślałem.
O, i tym pięknym akcentem dziękujemy za oglądanie.
<laughs> Nara.
Trzymajcie się. Cześć.